Cześć, siema, z tej strony M C Patryk tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Tak możecie zauważyć, jest kolejny odcineczek serii Zagrajmy w Mass Effect dwa. Tak, w tym odcinku powykonujemy sobie misję od właśnie załogi, bo otrzymaliśmy ich trochę, więc wypadałoby jakoś je trochę zakończyć. O, już nic nie chcę. Jaka miła niespodzianka. Gdzie jest przekaźnik? No.
Zużyliśmy połowę naszego paliwa.
Przejdź do układu. Pomóżmy. No. No. No i znowu wracamy tutaj. Po raz kolejny. Na Omegę. Tym razem weźmiemy Samarę do naszego zespołu. Alright. To będzie bardzo ciekawe, że tak powiem. Bo, bo ile pamiętam, trzeba było chyba zabić jej córkę. Znaczy, przynajmniej ona mówiła, ja tego nie przeszłem. Przeszedłem. Ten ma być. Dodaj. O, jeszcze dwie. I Samarę dodaj. Akceptuj. O, aż pięć. Ha. Eee.
W sumie... Weźmy czempiona. No. Miranda trzy punkty. Nie, zostawmy. Samara szesnaście. U. Hmm. E, rozumna egzekutorka. W sumie... Okej.
Na Omedze ginie co dzień zbyt wiele osób, żebym mogła określić lokalizację Ardat Yakshi. Ale ponieważ Ardat Yakshi cieszy się sławą wśród Asari, może Aria T'Loak śledziła jej poczynania.
Dziękuję.
Czemu idę sam? A, idę.
No, puść mnie! Aria na mnie czeka. Ach!
Idziecie? One pojawiają się znikąd. Ale dobra. Kij z tym.
Aria ma dla ciebie robotę, jeśli cię to interesuje.
Czego potrzebujesz?
Ukrywa się tu zbiegła Asari. To Ardat Yakshi. Musimy ją znaleźć.
Wiedziałam. Nic nie pustoszy ciała tak jak Ardat Yakshi.
Nie zrobiłaś nic, żeby ją zabić?
A niby czemu? Mnie nie próbowała uwieść. Jej ostatnią ofiarą była młoda dziewczyna. Bardzo ładna. Mieszkała w domu czynszowym niedaleko stąd. Tam radzę zacząć poszukiwania.
Dziękuję.
Powodzenia w szukaniu i szczęścia w łapaniu jej.
Hmm. Nie dole.
Aria ma dla ciebie robotę, jeśli cię to interesuje.
Rany. Cały klub
Eee, w, w, w. Do apartamentów, nie? Raczej.
No, puść mnie!
Wiecie co, może... Da się to... A, dobra. A, dziennik. Odszukaj mieszkania ostatniej ofiary. A, tyle to mi mówi dużo.
Miranda Lawson. Tak mi się zdawało, że to ty.
Cześć, Ish. Kopę lat.
Rozumiem, że się znacie.
Jacob i ja wykonywaliśmy misję z Ishem kilka lat temu. Zdobył dla nas pewne informacje.
To jedno z moich największych dokonań.
Potrzebujesz czegoś?
Gdybyś był tak łaskaw i zastanowił się nad pewną propozycją. Potrzebuję zdolnych, zaufanych ludzi, żeby załatwili za mnie pewną sprawę. Oczywiście wszystko zgodnie z prawem. I jest wynagrodzenie.
Słucham?
Zajmuję się obrotem informacjami, a zwłaszcza kupnem i sprzedażą materiałów niejawnych. To nic strasznego. Potrzebny mi tylko ktoś do zabierania przesyłek z pewnych miejsc i dostarczania ich do mnie.
Znajdź sobie kogoś innego do brudnej roboty.
Oczywiście, kogoś takiego jak ty nie interesuje praca, która może całkowicie odmienić Omegę. Przepraszam za zawracanie głowy.
Idziemy.
Przyjdź, jeśli zmienisz zdanie.
A, nie mamy czasu na takie coś.
Pokutujcie! Nadchodzi koniec!
Aha, co tam jeszcze jest?
Przyszliście w sprawie mojej córki? Nef zmarła tydzień temu i nikogo to nie obchodzi. Lekarze mówili, że to krwiak w mózgu, ale to nieprawda. Została zamordowana. Ktoś zabił moją Nef, moją córeczkę.
Też sądzę, że została zamordowana. Szukam jej zabójcy.
Och, dziękuję. Człowiekowi tak ciężko, kiedy nikt mu nie wierzy. Teraz jestem sama jak palec. Pracuje pan dla Arii?
Przychodzę z pomocą. Czy to ważne, kto mnie przysłał?
Nikogo więcej na tej piekielnej stacji nie obchodzi, że moja Nef nie żyje. Jeśli potrafi pan coś zrobić, pomogę jak tylko się da.
Czy pani córka miała wielu przyjaciół?
Niewielu. Była nieśmiała. Większość czasu spędzała przy swoich rzeźbach, a nie z przyjaciółmi. Ale w ciągu kilku ostatnich tygodni coś się zmieniło. Zaczęła opowiadać o pewnej Asari. Na imię miała Morint.
Rozumiem.
Nie podobała mi się. Wyciągała Nef do klubów i jestem pewna, że dawała jej narkotyki.
Kim była ta Morin?
Nigdy jej nie spotkałam, ale Nef wyrażała się o niej jako królowej. Kiedy zaczynała mówić o Morint, nikt inny dla niej nie istniał.
Brzmi znajomo.
Mogę obejrzeć pokój Nef?
Nie chcę niczego ruszać. Jej ubrań, jej sztuki, jej rzeźb. Wszystko jest tak, jak to zostawiła. Zawsze tak będzie. Moja córcia odeszła. Dziękuję. Przepraszam, ale tak mi jej brak.
Nie szkodzi. Wszyscy kogoś straciliśmy.
Wiem, co znaczy strata córki. Pomszczę ją.
Dziękuję. Jeśli to pomoże w znalezieniu zabójcy, proszę obejrzeć jej rzeczy.
Dziękuję bardzo.
Obejrzę jej rzeczy.
Okej, ja tu robię cięcie.